5 sierpnia to data wyjątkowa dla wszystkich kibiców Wisły Kraków, bowiem to dzisiaj pożegnamy naszą legendę, żywą legendę Jakuba Błaszczykowskiego. Kuba, dziękujemy Ci za wszystko. Mamy nadzieję, że Ty też nas zapamiętasz najlepiej, jak potrafisz. Jest z nami legenda Wisły Kraków, Maciej Żurawski. Chcieliśmy go zapytać o to, jakie ma najlepsze wspomnienia z Kubą Błaszczykowskim.
Wiecie co, no ja z Kubą to długo generalnie nie grałem, natomiast faktycznie jak on wchodził do zespołu, to jeszcze byłem. To było takie chyba nieco ponad pół roku, bo odchodziłem do Szkocji, natomiast ja go zawsze zapamiętam jako takiego zawodnika, bym powiedział, który mało mówił, a dużo robił, głównie na boisku, bo przede wszystkim bardzo szybko wspiął się na wysoki poziom i przede wszystkim słuchał trenerów, realizował bardzo dobrze założenia taktyczne, był niesamowicie pracowity i zaangażowany i bardzo mocno koncentrował się przede wszystkim na tym, co na boisku. Natomiast no, jak zawsze taki młody zawodnik, który wchodzi do drużyny, to gdzieś tam trochę obserwuje, próbuje poznać, jak to wszystko wygląda w szatni też, jakby nie patrzeć wtedy takiego wielkiego zespołu, jak wielkiego klubu jak Wisła Kraków. Pamiętamy, że on przecież przychodził z mniejszego klubu, więc też musiał się pewnych rzeczy na pewno nauczyć, czy też zaaklimatyzować się, ale niewątpliwie zrobił to bardzo, bardzo szybko i bardzo szybko wspiął się na wysoki poziom i stał się bardzo ważną częścią drużyny Wisły Kraków. No a potem to wiemy, jak kariera się bardzo szybko, harmonijnie i dynamicznie potoczyła.
Ostatnie pytanie. Będzie dzisiaj łezka w oku, jak będą żegnać kibice Kubę?
Znaczy, czy będzie łezka? Ja muszę się skoncentrować na komentarzu, więc tutaj oczywiście zawsze to są takie momenty nieco emocjonalne. Natomiast gdzieś tam na pewno coś się w głowie podzieje pozytywnego, natomiast oczywiście staram się też koncentrować też na swojej pracy, więc będę musiał to jakoś po prostu wypośrodkować.
Typ na dzisiaj?
No wszystko wskazuje na to, biorąc pod uwagę, ile jakości jest w Wiśle Kraków i te mecze do tej pory, które rozegrało, a jak wygląda sytuacja w Stali Rzeszów, że faworytem na pewno jest Wisła Kraków w tym spotkaniu, natomiast no, mecz meczowi nierówny i też przypuszczam, że Stal Rzeszów po tych dwóch spotkaniach bardzo mocno nieudanych też chce się zrehabilitować i chce to zrobić na pewno jak najszybciej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
O piłkarzu to myślę, że to powinni się wypowiadać eksperci futbolowi. Ja jestem kibicem, więc
A z perspektywy kibica, co o nim sądzisz jako piłkarzu?
z perspektywy kibica, no to myślę tak.
Jedna kwestia to jest determinacja. To myślę, że za to Kubę kupiliśmy, tak? Kuba zawsze był na 100%. Czy był na boisku, to wiedzieliśmy, że walczy na 100%. Czy musiał się odbudować po kontuzji, to wiedzieliśmy, że będzie na 100%. I w każdej innej roli Kuba jest na 100%. Druga kwestia, no właśnie to bycie sobą, nie? Myślę, że to jest taka kwestia, gdzie kupiliśmy Kubę tutaj jako kibice Wisły, kupili go kibice w Polsce jako reprezentanta, bo myślę, że Kuba czy pojedzie do Poznania, do Warszawy, do Gdańska, czy tu w Krakowie, to wszyscy kibice odniosą się do niego z sympatią. Kupili go także Niemcy, tak? Kibice Dortmundu, więc to pokazuje, no, że to bycie sobą, coś takiego normalnego, no to jest taka duża cecha pozytywna Kuby. No i chyba jeszcze jedna cecha, no to, że Kuba nie jest nad człowiekiem, tak? To, że my wprawdzie myślimy tak o gwiazdach, no ale ja bardzo szanuję Kubę za ten moment, gdzie spadliśmy z ekstraklasy, a Kuba wziął mikrofon i miał odwagę stanąć przed nami, stanąć przed całym stadionem i powiedzieć, że przegraliśmy, że nie wszystko poszło tak jak chcieliśmy. No nie chował głowy w piasek i myślę, że to jest taka kolejna rzecz, gdzie Kuba może być wzorem dla młodego pokolenia, tak?
I ostatnie pytanie, spotkałeś kiedyś Kubę na żywo, prywatnie?
A tak, 2 dni temu, jak tutaj stałem 3 godziny, żeby Kuba podpisał książkę na pożegnaniu, to był mój pierwszy i na razie ostatni raz. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będzie okazja. I tutaj chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jeden z kibiców, mój kolega o imieniu Mariusz, zwrócił się do mnie z taką propozycją, żeby powstał mural w Krakowie właśnie z Kubą Błaszczykowskim. I myślę, że mówiąc o Kubie, to fajnie byłoby, gdyby władze Wisły i może tutaj władze Akademii Górniczo-Hutniczej jakieś miejsce na miasteczku blisko, blisko Wisły, blisko Reymonta wytypowały taką ścianę i gdzie moglibyśmy jakby być z Kubą na trochę dłużej, to chyba myślę, że Kuba może być wzorem dla młodych pokoleń i dla studentów również, przez tą całą swoją postawę i determinację.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Mieszkam od 88 roku w Wiedniu. Cały czas dopinguję Dortmundowi, tam grał jeszcze Piszczek, Błaszczykowski. Ile razy jak Błaszczykowski grał, to wygrywał. Przy się chce płakać, o to chodzi, nie?
Czyli trudny moment dla kibica.
Bardzo trudny.
Dla mnie to.
Przyjechał pan specjalnie z Wiednia, czy już pan tu na stałe jest u nas?
Nie, to przyjechałem tu, ale na mecz nie mogę iść, bo po pierwsze, ze względu na zdrowie, nie? Bo mam z nogami problemy, ale
Czyli Kuba na zawsze u pana w sercu.
tak. I żeby tak wszyscy grali jak on i Grosicki. To dla mnie są najlepsi zawodnicy. Względem lewego nie mogę nic powiedzieć, bo naprawdę kondycja niesamowita. To według mnie to on, Ronaldo, Messi to są w chwili obecnej dla mnie najlepsi piłkarze, którzy grają, grają, grają dla piłki. Pieniądze też odgrywają rolę, ale grają.
Ale Kuba dzisiaj poziom wyżej jeszcze od nich. W tym dniu wyjątkowym.
Kuba to dla mnie był wyżej, bo Dortmund grał, nie? Jeszcze raz, naprawdę to jest dla mnie osobiście, to jest przykład dla wszystkich piłkarzy w Polsce, żeby tak grali jak on. Nie patrzyli na pieniądze, tylko żeby grali.
Jakie mam wspomnienia z Kubą Błaszczykowskim? Kim jest dla mnie Kuba? Kuba jest dla mnie legendą Wisły. Jest to coś niesamowitego, że piłkarz potrafi coś powiedzieć, później tego dokonać i jeszcze w takim stylu, tak? Kuba wrócił, położył na szali swoją kasę, uratował klub. Wspomnienia. Chyba takie największe moje wspomnienie to jego pierwszy mecz tutaj na Reymonta, a najbardziej wspominam jego bramkę strzeloną w derbach z Cracovią.
Na 3-0.
Po powrocie na 3-0 dla mnie to po prostu był dla mnie chyba najważniejszy moment tutaj na Reymonta w karierze Kuby.
A powiedz mi, czy byłbyś za tym, żeby Kuba miał swoją trybunę na naszym stadionie?
Znaczy przede wszystkim ja byłbym za tym, żeby już niedługo stał jeden pomnik Henryka Reymana tutaj niedaleko stadionu, który już dawno powinien stać. I uważam, że Kuba na taki pomnik też mocno zapracował. Zresztą zapracował to jest słabe słowo. No. On po prostu udowodnił, czym jest dobro nadrzędne, czym jest Wisła.
Jaki dzisiaj wynik typujesz?
Dzisiaj? No, ja dzisiaj to tak bym taką czwóreczkę z przodu widział dla Wisły, no i tego życzę.
A z tyłu 0 czy coś stracone?
Znaczy no w końcu pasowałoby 0.
Dzięki wielkie. Cześć. Cześć, Mateusz jestem.
Ale ja kurde powinien być w koszulce wiślackiej.
To nic, ja tu zaraz wybrnę z tego. Subskrybuj kanał Biała Gwiazda pod Lupą i bądź z nami na bieżąco.